Cześć, to jest trzeci dzień Vlogmas w tym roku i zapraszam do oglądania. Cześć, przed chwilą przyszłem z choinką. Mama kupiła i no przyszłem do domu z nią. I nie wiem, dzisiaj albo jutro będziemy stroić ją. Dobra, się widzimy potem. Jak widzicie, jestem w domu i zaraz będę zamiatał klatkę. I wam to nagram albo nie nagram, nie wiem. Jak co, to się zobaczymy potem. Cześć, to gram, a tu oglądam Lukę. A tu patrzcie, co sobie zrobiłem. No i co? I się widzimy potem. Może będę stroił choinkę albo nie wiem. Na poprzednim ujęciu nie było Luki widać, tylko Andziaks, jak znacie, to tu jest Luka z Sarą. I co, się widzimy potem.
Ładniej można zrobić.
Dwa tam zapakowałem.
Wow, ładnie.
Jeden jest dla Pawła, drugi jest dla Sylwii.
Cześć, tu kotlety się smażą. Już są. O. Tu ziemniaki. Jeszcze jeden, ten musi się ten do końca.
Nie. Tak, musi się dopiec, no.
Tu. Ja tak chyba nie będę jadł, mamo, bo nie jestem głodny. Jajecznicę jadłem, o której to było? Cześć, siedzę i takie świąteczne piosenki słucham. Pokażę, nie dzisiaj już nie będziemy ubierać. Może jutro albo pojutrze, nie, pojutrze nie, bo moja mama do pracy ma, może we wtorek. I to wam nagram, jak ubieramy choinkę ten. Cześć, jednak pójdę dzisiaj na chwilę na dwór, wam to nagram, jak siedzę ten. Naprawdę pójdę na dwór tylko tak posiedzieć, muzyki posłuchać.
Cześć, miałem na dwór iść, ale nie idę. Mama dzwoniła do wujka ten. Z tym palcem pokazywałem wam. I nie wiem, mama szuka jakiejś strony numeru, żeby czy całodobowe jest, że chyba do zszycia będę miał i no. Wiecie, jednak nie pojadę ten, jak z tym palcem dopiero coś się będzie działo, to no zadzwonię ten, zadzwonimy do wujka ten, żeby ten, albo coś. A teraz jednak pójdę na dwór tam, nagram jednak jak na dworze ten. I co? Może jak przyjdę, to Kevina oglądnę albo jakieś inne filmy świąteczne. I co? Się zobaczymy potem.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to.
Cześć, jeszcze z sklepu wyszłem. No.
To film dla dzieci, wujek jest głupi. Skoro cię wygonił, to znaczy, że film jest okropny. Niech oni wszyscy po prostu znikną.
All the happy smiles and the wishes, and I want it all from
Mój ząb. Który? Mój złoty ząb? Zabiję go.
me one thing. Is there anything?
Cześć, z tym palcem nic się nie dzieje. No i nie trzeba chyba jechać na zszycie albo coś, nie wiem. Jak coś się będzie działo, to pojedziemy na zszycie albo żeby go zobaczyli. I tu montuję tego vloga, co oglądacie. Cześć, przed chwilą zjadłem obiad. Mieliśmy choinkę po obiedzie oglądać, ale idziemy do Biedronki. Może wam coś nagram z drogi. A słyszę, że fajerwerkami już strzelają. Petardami szybciej, nie fajerwerkami, tylko petardami. No i no, idę do Biedronki z mamą, z siostrą i tam chyba z koleżanką siostry, nie wiem. Jeszcze nagram coś wam. Okej, wychodzę z domu.
Wychodzę, wychodzę. Wyszłem i idziemy. Tu nie wiem, tu ma hotel być, czy tu? Nie wiem. Dobra. Przed chwilą wróciłem z Biedronki. Na początku myślałem, że będzie Biedronka zamknięta, a otwarta była. A zaraz pokażę, co kupiłem. Ozdoby też. I co? Łańcuchy. Takie łańcuchy kupiliśmy. Ile one miały? Kurde. Tyle mają. I takie dwa łańcuchy mamy. I patrzcie, tu papier, tu no tak do picia cola. Cola. I no, całe produkty. Tu nie patrzcie, z obiadu jeszcze. Olej, ogórki. A tu zaraz będziemy stroić. I zaraz będziemy stroić tą choinkę. Co stoi. Tu leci koncert. Po bombki przyszłem. Tu są bombki. Kurde.
Wszystko się rozmarzy.
Hey, Santa, the city is covered in snow tonight. Where did my love go? Santa, I'm waiting for him, but he's nowhere in sight. And all of the presents are still by the tree. They don't mean a thing till he's here with me. If you know where he is, please give him a ride. And I will wait here by the candlelight, 'cause his love, love is all I need. And my love I can guarantee. So please, Santa, bring back my love tonight. Uh-huh. Hey, Santa, sleigh bells ringing and my friends by my side, but it's not the same. Santa, I'm smiling but feeling empty inside, 'cause all of the presents are still by the tree. They don't mean
Dobra, jak taki vlogmas się wam spodobał, to łapka w górę, suba daj, wchodź do opisu kanału oraz filmu oraz kanału. I co? Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnego vlogmasa i cześć.
love tonight. Oh, I.